Witam się z Wami jeszcze raz. Tym razem z pokładu tej oto maszyny. Tak, to skuter. Dobrze widzicie. To będzie moja pierwsza jazda skuterem, ale nie ostatnia. No, to nie jest moja pozycja, muszę przyznać, ale jest on zaskakująco żwawy. A mówimy o 125. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak mam usiąść prawidłowo, żeby było mi wygodnie. <clears throat> Bo cały czas odczuwam dyskomfort. Dobra, czas zmienić perspektywę. Zamiast jeździć w korku. Ależ on się rozpędza. A nie, jeżeli chodzi o hamulce, nie ma dobrych hamulców, jak się wydawało na początku. Jest bardzo stabilny. Muszę przyznać, że świetnie się nim jedzie. Z tym, że to niestety nie moja pozycja. Nie mógłbym tak jeździć. Ale nadal uważam, że bardzo fajny. Bardzo fajny silnik ma ten skuter.
Przy wyższych prędkościach trzeba użyć dużo większej siły nacisku na klamkę, żeby hamować. To faktycznie w przypadku kwalifikuje ich do poprawy. Ale żwawość, z jaką on się rozpędza do tej prędkości 60 czy nawet 80, jest naprawdę imponująca. To najlepsze słowo, które w tej chwili znalazłem. Także jak żeby określić, jak żwawy jest to silnik.
Nadszedł czas, by podsumować pierwsze wrażenia z jazdy maxi skuterem. Jak pewnie zauważyliście, dość dużo uwagi poświęcam samemu silnikowi, który jak na swoje deklarowane niecałe 12 koni napędza ten dość ciężki motocykl z niebywałą lekkością. Co więcej, nie chodzi tu tylko o to, jak szybko porusza się wskazówka prędkościomierza, a o to, że czuć realnie zwiększającą się prędkość. Duża w tym zasługa odczuwalnego momentu obrotowego. Nie sposób uniknąć porównań z Aprilią SRGT 125, choć to dwa różne skutery, Romet jest zauważalnie dynamiczniejszy i dużo szybciej reaguje na ruch manetką. Zawieszenie Rometa nie do końca nastawione jest na długie międzymiastowe proste drogi. Jest kompromisem pomiędzy jazdą w mieście i poza nim. Początkowa faza amortyzacji jest miękka i pozwala przelatywać nad niewielkimi nierównościami, by z kolei przy większych dziurach dać nam znać odbiciem po 4 literach i kręgosłupie. Ale nie ma co dramatyzować, bo przy tym nie ma mowy o jakiejkolwiek nerwowości. GT 125 MAX jedzie jak po szynach dzięki swojej konkretnej masie. Lusterka przy moim wzroście doskonale spełniały swoje zadanie. Co do opon nie mogę powiedzieć nic więcej ponad to, że na suchym asfalcie spisywały się bardzo dobrze. Skuter nie posiada ABS-u, kosztuje przy tym 14,5 tysiąca. Czy to dużo? Owszem, wciąż nie mogę przyzwyczaić się do aktualnej chorej sytuacji na rynku motoryzacyjnym i nie tylko. Jednak biorąc pod uwagę konkurencję słabszą, np. Junaka czy Bartona, warto dorzucić te 3000 i cieszyć się kompletnym maxi skuterem, którym pojedziemy tak daleko, jak tylko chcemy. W porównaniu do mocniejszej konkurencji, jeżeli nie zależy Wam na ABS-ie i znaczku, to nie warto przepłacać. Jeżeli miałbym określić ten skuter jednym słowem, brzmiałoby ono bez cienia wątpliwości lokomotywa. Gdybym szukał motocykla z automatem, istnieje praktycznie 100% prawdopodobieństwa, że na kanale oglądalibyście vlogi z tą maszyną w roli głównej.
Zachęcam do subskrybowania kanału i komentowania. Zajrzyjcie też na mojego Instagrama, link w karcie informacje. Do następnego. Cześć.